Gościuwa mnie nie mogła strzelać.
Dobra.
O mój Boże, co to jest?
No to jest kurwa trochę taki The Finals zajebany, nie?
O Boże.
Nie, no w życiu.
No
To jest
Jest lepszy, to jest Call of
typowo.
Call of, Call of Duty.
Duty. To jest zajebiste.
A no tak, ale też.
Trochę też Black, yy, znaczy B F, jeżeli chodzi o chodzenie.
O nie, absolutnie.
Któreś B F-a widział synek.
Ja myślę, że B F to taki koszt, tylko że na więcej osób.
To jest, wygląda jak The Finals i chuj, identycznie. Zajeb...
Patrz, siedem
Pierdoliło, kurwa.
Podjebka.
zabójstw. A co my gramy? To jest okupacja.
The Finals.
Occupy. Musimy zdobywać punkty, które się przesuwają w takiej grze.
To samo co w kodzie.
To samo co w Battlefieldzie.
No i dobrze, przynajmniej jest za darmo, a nie...
<laughs>
Nie, nie zapłaciliśmy za tą grę.
Ale ja właśnie, mi się to podoba. Ja właśnie gram, która jest przecież szkoda.
To dobrze, że to jest za darmo i wiesz.
Ale nie nowego.
Kurwa, ale ich tu przyszło. O, instant respawn jest, nieźle.
Prawie instant.
Spierdalaj z drogi. Ja pierdolę, co to się stało?
Serio? Co to było?
Granat mi wyjebał pod nogą, no.
Granat.
Pierdalaj, kosą mnie chciał zabić.
Chyba będę L K M M grał.
Ale to nie jest inna gra, Jan, no jakby...
To jest The Finals. Do darmo z Ubisoftu.
Ale Final chyba był za darmo. Kurwa, za głośno to jest.
No, ja sobie przyciszyłem muzykę i dialogi.
Powiedziałem.
A, ten Ghost.
Strachom, tak.
Point Blank? Nie wiem, co to jest nawet.
To poniżej pięciu metrów.
Z bliska.
Ech, fajna gra, ale taka jak wszystkie inne, jak kurwa, już nie będzie nic nowego nigdy, nie?
O.
Nie, moim zdaniem to jest...
Ale to są dwie różne rzeczy fajne i czy jest coś nowego.
Ja w takie nie grałem jeszcze.
No, a The Finals nie grałeś?
O, grałem trzy różne wersje.
The Finals to jest przecież co innego.
Nie, no The Finals akurat powiedziałbym jest nieco, znacząco różne. Ale grałem na przykład w Duty Bomba, który jest takim tym samym. Ee, trafić, e, tak jak tamci. Jeszcze kilka takich tego typu gier też się przewinęło, pamiętam.
Wow, what the fuck, granatem rozjebałem dwóch.
No co?
Demolishera dostałem jakiegoś, nie? Drugi poziom!
Te headshoty bardzo dużo dają.
No. Nie wiem, czy tak dużo.
Zawsze.
Powinno na hita dawać.
Zrobiłem to śmierć.
A, ja mogę sobie wybrać...
Nie masz leczenia siebie, masz...
Czemu strzelam do gościa, który do mnie strzela?
Ale ciekawa gra ogólnie.
Musimy iść przejąć.
Tak, kapturę i defendować trzeba.
O Jezu. Stoi trzech ludzi ode mnie, nikt nie idzie na przejęcie.
Chodźcie do mnie tutaj, na przejęcie.
A ja już jestem. Rzucam tutaj leczenie.
Wow, wow, z lewej idą jeszcze, z lewej.
Z prawej też.
No zewsząd. Idę od drugiej strony.
Plecy.
Flesze przełączyć z białego na czarne.
Flash.
Nieprawda?
To co za flash, jak nie jest czarny?
Ale po co?
To właśnie jest biały.
No i właśnie ma być biały.
Kurde, to razi w oczy.
No w sumie.
W głowie strzelaj.
Ale właśnie dostawał.
Defendujemy.
Bo ja mam miny. Tej kobiet, a nie. Czemu ja tylko tam byłem na tym?
Proszę być tylko ty na tym punkcie, reszta zginęła. Były cztery osoby na tym punkcie.
Nie wiem. Gdzie? Granat! O Jezus Maria, co to było?
Uuu.
No za mocne.
Kurwa, mina jakaś tu była.
Kurwa, od tyłu, no co to jest za respawn?
Dobry, no bo akurat przy nas się przyjebało, no nie?
No.
Dobra, defujemy, defujemy.
Malra. Góra, góra.
Kurwa, jest tam z tyłu znowu jakiś chowany.
Skocz na dół i przejmuj, no. No, no, tutaj.
Nara, kurwo. Dobrze siła. A to był Krzysiu.
Z czego wygracie?
Z pistoletu.
Maszynowego czy zwykłego?
Maszynowa, o jak biało. Kurwa, jaki długi flash.
Robić sobie czarny.
Zajebisty, no nie? Wypierdalaj, już tam ci granat, chuju, giniesz. Nie zginął od granatu, co jest?
O, mam pół, nie wiem, co robi.
Przejmujemy.
No, możecie mnie odrodzić?
F klikasz, kurwa.
Nie, nie można odwiązać.
Koniec, defeat.
Miałem pół. Nie wiem, co ono robi.
Nie udało się. Nie udało się.
Chcę przeczytać.
A u mnie jakaś postać cały czas biega.
Po prostu możesz przeczytać sobie.
Co to jest?
Pussies! Pussies!
Właśnie trzech zabiłem. Chodzą mi na plecy.
Przed nami. Granat!
No jakbym miał celownik jeszcze z tej broni.
Jak coś, to się można za nim chować.
No.
I on blokuje. Just in case.
Celowanie.
Idziemy, kurwy.
I co, my to wygrywamy?
No.
No na razie
Wspaniale.
Teamplayem.
pierwszy raz gram ten tryb jako pierwszy.
Prawie się swoim granatem zabiłem.
Ole go. Kurde, nic nie widzę. Podchodzi koleś z tarczą.
Jakiś chłop z tarczą jest obok nas.
Wal mu w nogę.
Dobra, leży.
Wal mu za...
Na daleko tam jest jedna.
Ej, można uzupełnić amunicję.
Tak.
Nie.
Daleko spawnuje.
Kurwa, zaraz padnę.
Zginąłem, zginąłem.
Szmaty.
Dobra, brawa.
Chyba trafiłem. czternaście dwa.
Nie jest skomplikowane, no.
Dwie osoby.
Tego wy nie rozumiecie.
Wszystkiego.
Dobra, kurwa. Prawie mi się udało iść dalej.
Musimy się jakoś razem porozumieć.
No razem tam trzeba podbić. Poczekajcie, ja biegnę do was już.
Śmieć.
No przecież znowu mnie ten sam zajebał, no. Popierdoli mnie. Chodź, Jan, pójdziemy razem, bo za mocno z tymi parówami.
No jestem już.
The fuck? Przez tarczę mnie zastrzeliła?
Nogi cię może walić.
Nie wiem, jaką tarczę.
Nie w tą tarczę, w tą taką, roz, w tą szeroką bardziej.
A. To nie wiem, czy ona nie ma H P.
Jedziemy ich. Jedziemy!
O, mam, mam ulta jakiegoś.
Kurde, dwadzieścia życia mu zostało. Z pistoletem szybciej biegasz.
Ale. Kurwa, no akurat nie ma przeciwników, jak mam ulta.
No niech on się wychyli. O. Ult anulowany.
Bo kurwa, jakiś debil mi wyskoczył, ale dałem radę.
Musielibyśmy się spotkać gdzieś razem, bo będziemy ginąć pojedynczo i nie wiem, czemu my tego nie robimy. Andrzej, zatrzymaj się.
Jest tu jest z tyłu.
Chodźcie do mnie.
Dobra, idę z tobą. Lewa.
Co to jest Q?
Ult.
O, ma ulta, nieźle, nawet nie widziałem. O, zajebistego mam ulta.
Idę ich od pleców zajść.
Coolnie. Idziemy tam czy nie?
No nie, no. Snajper.
A dużo szybciej się biega z pistoletem.
A.
No ale wjeżdżajcie, no kurwa tam, no. Chłopaki, chłopaki.
A co to chodzi z kolesiem, co chodzi z takim jakąś tarczą?
No tarcza po prostu, nie?
Nie. Z takim...
I to jest ult chyba, nie?
Z takim kopułą taką jedną.
To trzeba rozstrzelać i tyle.
I to jest chyba ult.
Strzelasz w to i to pada.
Krzyś, to jest ult.
Tak dobrze nam szło, ale to...
No albo sto dwadzieścia, nie ma innej opcji.
Pięć. Pięć mu zostało.
Ma jakiś chłop na głowie chyba dodatkowo.
Tragedia.
A te granaty strasznie długo wybuchają też.
Nie.
Wchodzimy w to.
Żeby chociaż trochę tylko przepchać.
Ale...
Trzech.
Ale nam zajebał.
I tak dostajemy ciry, bo zaraz skończy nam się czas i będziemy na
Nice.
No już jest koniec.
pięćdziesiąt jeden procent.
pięćdziesiąt dwa i tak jest dobrze. Tylko skampimy się gdzieś tutaj, żeby zrobić im pułapkę.
No nie podchodźcie do tych...
Nie, no to...
Zajebiemy ich w boksie i będziemy tutaj się toczyć.
tych nie podchodźcie, dobrze, nie podchodźcie do drzwi, bo was zastrzelą za bariery.
No tak, tutaj gdzieś będziemy tylko, nie? Niech wyjdą se.
Oj.
Po co to użyłeś?
Niechcący myślałem, że E się wychylam. A,
Dlaczego?
Z Rainbow.
Nie podchodźcie, czekajcie, czekajcie, niech wyjdą. Trzeba im tam granata puścić i chuj.
Tango down.
A czemu ten granat nie wybuchł?
No, one wybuchają z opóźnieniem.
Masakra. A da się...
Co jaki nasz...
Myślałem, że zginie. Z lewej strony idzie ich dwóch.
Leżysz, chuj.
Strzelaj, strzelaj.
Dobra, padli.
Kurde.
Jakiś przebieg nam do bazy w ogóle.
No to głupek.
Dobra, na wejściu to stoi, na wejściu. Wraca się, wraca się.
No właśnie, te elektryczne granaty, jako... Można chyba rzucić na tylko robota. To już przypomniałem.
Na prawo dwóch jest, jeszcze jeden na lewo.
Po prostu przeszli do drugiego checkpointu.
Point dali.
No.
O, idą tu. O Boże.
O, zajebałem coś.
Czemu to nie idzie do tyłu? O kurde, co ja zrobiłem teraz? <laughs> Nice. Jak to, jak to zrobić, żeby to poszło do tyłu?
No bo trzeba poczekać, aż trochę czasu minie.
Ja stoję w tym cały czas.
No, ale to nic nie zmienia.
Aha, to nie wiem.
Teraz dopiero za kilka sekund zacznie się cofać.
Tak, bo to nie my, tylko on samo, tak.
A samo, tak?
Masz napisane, retreat in one second.
No. On się zaczyna cofać, to jak oni wejdą na chwilę, to od razu przestaje się cofać i znowu mija licznik. A jak kontestujesz, to to się nie dzieje. Więc jest benefit w staniu, ale tylko jak już zaczyna się cofać.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, wiesz tutaj.
Tarcza u góry. Plecy, plecy, Jelonek. Za tobą.
No właśnie zdechłem.
O, dzięki.
A, co, już wygrana?
A, już wygrali,
Ej, bez sens,
No bo
bo pojechali dalej.
kurwa.
przeszli dalej niż tam, gdzie my doszliśmy. No, co bez
Ale
Niezły be...
sens.
No, no bez sens, no co, no kurwa.
bez gry mówię.
pięć minut powinni mieć, a nie.
Wieś... No, no właśnie nie rozumiem, o co tu chodzi.
Co to kurwa jest?
Że no przeszli dalej niż my.
No ale mogli się cofnąć, lol.
Proszę bardzo.
No, much best objective score. Dziękuję, dobranoc.
Nara, kurwa.
Nie pchaliście payloada.
Co to jest echelon? A to ja chyba.